Okej, mamy podsumowanie sezonu dwunastego w Skibidi Toilet. DaFuq Boom wypuścił nowy filmik i zobaczymy, bo zwykle w tych podsumowaniach z-, DaFuq Boom zmienia coś. I być może będziemy tu mieli jakieś, słuchajcie, easter eggi i sekrety, więc zaraz sobie zobaczymy. Zapraszam was bardzo serdecznie. Jestem ciekaw, czy, dojrzy, do, czy coś tu będzie nowego. Coś, czego jeszcze, co przeoczyliśmy, albo coś, co zostało dodane zupełnie na potrzeby właśnie podsumowania sezonu dwunastego. Z tego, co widzę, na razie tu nie wyłapałem nic. Może wy macie bystrzejsze oczy i być może coś tutaj zobaczycie, znajdziecie. No, kto wie. Na razie nic takiego nie widzę. Tutaj mamy oczywiście odcinek trzydziesty siódmy bodajże. Tutaj wszystko szło sprawnie i dobrze dla kamer i głośników. Także już mieliśmy nadzieję, że będzie dobrze. No i tu mamy ostatni odcinek najnowszy, trzydziesty ósmy. Być może tu gdzieś coś mamy, co, co przeoczyliśmy. Tu są małe toalety. Tu jest ten wielki spider. Ten tu osłonił. No niestety, niestety nie ma tutaj nic nowego. Kurka, szkoda troszkę. No ale jest to podsumowanie. Być może jutro będzie odcinek albo w pojutrze. Najnowszy, zobaczymy. Dajcie znać, co o tym myślicie. Być może coś tu zauważyliście, a ja pominąłem. Napiszcie w komentarzu.